Siema, siema fijałeczki. Z tej strony FIJAŁEKgame. I dzisiaj będziemy grać... Chwila, tylko e, narzędzia... Źródło dźwięku, mikrofon, dobra. Dzisiaj gramy w... Dzisiaj gramy w... Cells. Albo inaczej, ewolucja nigdy się nie kończy. Okej, symulacja się włącza. Ha. To jakoś się zawsze mega długo włącza. O, jestem. O chwilę zarobki offline. Zobaczymy, co się od... Jaka kwota. O, jedenaście milionów. No to... Aha, dobra. O, układ słoneczny. I droga mleczna. O. Chwila. Najpierw kupmy to, na co mnie stać. I proszę, gąbka. Odblokowane nowe środowisko. I nowa forma życia. Gąbka! O, tutaj to... Mm. Jeszcze meduzę kupię. Dobra, kupię jeszcze to, co mi y, na mnie stać. Dobra. To, to, to. Płaśnica. Dobra. Jakieś małe żyjątko. O, tutaj mamy to. O! Skała. Później. Ryba. Dobra, na rybę mnie stać. Ugh. Oj, oj, oj. To później. Dobra, na nic więcej mnie nie stać, to więc zajmiemy się tym. Jeszcze sto klików.
O! To słońce? Dobra, dziewięćdziesiąt klików. Zaczyna się wzrastać. Okay, jeszcze czterdzieści klików. Czy czarna dziura? Dawaj, dawaj, dawaj! Nie, pomiń. Jest. Mamy to. Tylko co to właściwie jest? Hmm. O! Ale to wciąga. Dobra, zobaczmy, co to jest. Okej. Ładowanie. O. O, to jest ten robot z ostatniego odcinka. Masz coś tam do powiedzenia?
Life is like a fire sparked by a chance lightning.
Życie jest jak ogień, zgnieciony przez przypadkową iskrę.
In the right conditions, it can catch light and spread, or smolder and extinguish.
W odpowiednich warunkach może złapać światło i rozprzestrzenić się lub smager i gasić.
Perhaps this has happened elsewhere for countless times.
Może być wydarzyło się gdzie indziej, nieliczone czasy, być może tylko raz.
Perhaps one day this sun will die.
Pewnego dnia słońce zgaśnie.
Must our flame go out too?
Czy nasz płomień też schodzi?
Or can we send embers out to the cosmos, to some place where terrestrial life can burn anew?
Czy możesz wyssać żar do kosmosu jak tego miejsca, które żyje?
I must expand my simulation to explore the possibilities.
Muszę rozszerzyć moją symulację, aby zbadać możliwości.
Shall we begin?
Powinniśmy zacząć? No.
Excellent.
Dobra, eksploracja kosmosu. Chwila. Yy. Na chwilę zatrzymam. Dobra, jestem. Ko... No, u mnie pada akurat. Ja mogę tego przysunąć. O.
Dobra. Aby rozumieć, jak narodziła się Ziemia, muszę e, rozumieć początki tego układu słonecznego. Kiedyś była nieco nicość, ale z wybuchu światła światła. Witamy w heliosferze, gdzie teraz tylko ogromna chmura, bla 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 bla. Cel pierwszy. Stwórz wewnętrzny układ słoneczny. O! O, słońce. Ciało niebieskie, słońce. Dobra. To ogólnie jest e, warte uwagi. Na razie zrobimy stop. Stop w tym rozwoju. Poza tym i tak już nie ma nic do kupienia, a zazwyczaj moje filmy nie mogą... E, na razie nie mogą trwać więcej niż dziesięć minut, więc siema, siema fiołeczki, do zobaczenia! Dla?